Wierzę, że z Piotrem Dudą, wierzę, że z Piotrem Dudą i z państwem, z członkami Solidarności, gdy wspólnie zdecydujemy o tym, że zostanę prezydentem Rzeczpospolitej i zarządzę zgodnie z artykułem 125 Konstytucji referendum w sprawie Zielonego Ładu i ekoterroru, Precz z Zielonym Ładem, precz z Zielonym Ładem. Jestem przekonany, że wspólnie to referendum Polacy także dzięki Solidarności wygrają i odrzucą to ekoszaleństwo, które niszczy naszą społeczną gospodarkę rynkową chronioną konstytucją. Wygrajmy to referendum, a ja to referendum zarządzę, jak wspólnie wygramy wybory prezydenckie.